Chciałem zobaczyć wschód słońca, ale chyba jeszcze za mało znam Islandię. Skoro takie rzeczy planuję. To tak wygląda niebo. Wow. Ale niezłe. Jestem na czarnej plaży. Nasze plaże są eleganckie, czyściutkie. Ludzie się zachowują grzecznie. No może i są parawany, ale zachowują się grzecznie. A to jest po prostu jakiś skandal, ludzie. Ja przyjeżdżam sobie do Islandii, taki drogi, porządny, elegancki kraj, a tu ktoś taką dużą butelkę potłukł. Wstyd. W Kołobrzegu nie widziałem szkła na plaży. W Polsce na Śląsku powinni zrobić takie plaże. Jakie to jest ciężkie. Tak dzisiaj wyglądał jogurt w mojej lodówce, bo przez przypadek ustawiłem na -5. To wygląda jak wyrzeźbione przez kogoś. Jest taka śmieszna... I ja! Normalnie jakby to ktoś wyrzeźbił. I co? Że niby woda w morzu nie zamarza, tak? Proszę bardzo. Wystarczy pojechać gdzieś i się dowiedzieć. I po co panowie tyle sprzętu, jak to można jedno GoPro do kieszeni wsadzić i gotowe. No nie wiem, amatorzy. No natura jest niesamowita. Mógłbym to wziąć i sobie powsadzać do tego baniaka z wodą. Miałbym wodę w kranie przynajmniej, bo mi zabrakło. Spalanie poniżej 5 litrów. Chciałbym takie w Mercedesie. To jest 1/3 tego, co mam.
One day I'ma be so rich that I can buy my mom's a house.
No jestem właśnie na stacji. <laughs> Nic tu dookoła nie ma. Pamiętaj, że to diesel. Pamiętaj, że to diesel. Żebym pamiętał, że to diesel. Nie wiem, ile mi się zmieści, no. Okej. Ta cena nie robi na mnie wrażenia. Ja przyjechałem z Polski. Żadna cena paliwa nie może mnie przestraszyć. Jeszcze musiałem się wrócić do maszyny, bo zostawiłem w niej kartę. Firmową kartę.
Jeśli nigdy nie jeździliście po śniegu autem z nieustawioną zbieżnością, to polecam. Jest toaleta. Nieładnie zostawiać żółty śnieg, jak jest się w gościach. 300 koron za kibel. Ciekawe, ile za lawetę będzie. Gdzieś miałem te drobne. Drobne, kurwa. 300 koron to jest 9 złotych. 9 złotych za siku. Najdroższy siku w moim życiu. Proszę, żeby nie być gołosłownym. 9,40. Umywalka, wszystko było takie nowoczesne, że nie wiedziałem nawet, jak tego użyć. Kran miał wbudowaną suszarkę do rąk, czajcie? To może było warte tych pieniędzy. Ciekawe, czy teraz wyjadę. Oho. Oho. Koniec śniegu! Strasznie ciężko to sprzęgło chodzi. Gdyby ktoś trafił na ten film na YouTubie, szukając filmów o Nissanie NV200, to stanowczo odradzam. Życie jest za krótkie, żeby jeździć Nissanem NV200. Właśnie pojechała S-klasa. Pierwszy raz widzę taki samochód tutaj. Zazwyczaj ludzie mają terenowe jakieś auta, takie pseudoterenowe, w sensie wiecie, Dacia Duster czy ten Jeep Renegade, takie rzeczy, które udają gdzieś tam terenowe, ale mają napęd na cztery koła. Z fajnych aut, jakie tu widzę, poza oczywiście Land Roverami, które mi się bardzo podobają, czy Land Cruiserami, które akurat średnio mi się podobają. Z fajnych aut to Suzuki Jimny. Taki mały, kanciasty, taka malutka, tak G-klasa, miniaturka G-klasy. Wyobraźcie sobie, że mieszkacie w takim miejscu. Tam po lewo jest dom. Ale faza. Bad face. W sumie nie wiem, czy iść tamtędy jak tamci państwo, czy tędy jak ci państwo. Są dwie drogi. Chyba pójdę tędy, będzie ciekawiej. Udało się. Tamci państwo już są doświadczeni i wiedzą, jak iść. Ci za mną są pierwszy raz chyba. Poza miastem. Ten jeden pan ma sportowe buty. Cieplejsza niż ta, którą mam w kamperze. Którą miałem, bo się skończyła. Oto on.
Całkiem spoko. No jaka szkoda, że nie wziąłem kąpielówek, no. Wrócę tu i się wykąpię. Ale musi być 1000 łapek w górę. Jakimś tam specjalistą wielkim nie jestem, ale tu chyba mieszkali pierwotni Islandczycy. To jest w takiej kondycji jak, nie wiem, PRL-owskie bloki. Nie no dobra, przesadziłem. To trochę ładniejsze. O nie, martwy ptak. No nic, idę kminić, gdzie zostać na noc. Problem z Islandią jest taki, że ciągle powstają nowe drogi i każe mi skręcić w miejscu, w którym na przykład nie ma żadnego skrętu. No, trzeci camping i nie wiem, czy nie najlepszy. Tak jest dookoła. Jeszcze nie znalazłem w ogóle żadnej recepcji ani nic. W sensie kartkę znalazłem, że trzeba online zapłacić, jak nikogo nie ma, więc zaraz to zrobię. Ale tylko, że nikogo nie ma. Ja nie wiem, czy to jest na pewno dobre miejsce. Idę jeszcze skorzystać z pogody i pooglądam sobie te wodospady. Trochę przypomina moją pierwszą studencką kawalerkę. O, teraz może widać. Ale się wyjechał. Będę tak chodził w deszczu i odwlekał sprzątanie kampera w czasie. Jeszcze dzisiaj chodziłem po śniegu i jeździłem po śniegu, a teraz chodzę sobie po trawie. Dobra, czas ogarnąć wodę. Swoją drogą ten zbiorniczek mógłby być większy. A ja w ogóle nie znam się na takich rzeczach. Ja myślałem, że musi być drugi zbiornik na brudną wodę. I go szukałem jak debil. Pod zderzakiem tylnym jest odpływ i to normalnie na bieżąco wylatuje. Jest woda. Oby była. Nie ma. Kurwa, nie ma. Muszę iść do łazienki. Zmieści się trochę więcej. Gorącej wziąłem. Płacę to mogę.
Trochę się rozwaliło, ale jestem w kamperze, więc to jest taryfa ulgowa. No Zorza, gdzie jesteś?